Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejny niedzielny poranek w kwadransie na herbatę na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Herbata oczywiście tradycyjnie zaparzona. Dzisiaj kubek Kolegium Witelona, wyższej uczelni z siedzibą w Legnicy. A tematem dzisiejszego kwadransa będzie, szanowni państwo, monogram. Monogram w takim aspekcie heraldycznym, monogram, czyli majuskuła, inicjał, bo tak również heraldycy nazywają literę, która występuje na tarczy herbowej. Inspiracją do dzisiejszego odcinka, nie ukrywam, był ostatni odcinek, który zamieściłem 2 dni temu dla Państwa, czyli monogram królewski Karola III. Oczywiście to znak wspomagający, znak heraldyczny wspomagający nie tylko brytyjskich monarchów, bo również to jest dobra okazja, żeby dopowiedzieć, również europejskie domy monarsze wykorzystują, szanowni Państwo, monogramy. Także i na dworze hiszpańskim, na dworze duńskim, na dworze szwedzkim możecie Państwo znaleźć właśnie monogram, który jest pewnym uzupełnieniem symbolu heraldycznego, czyli głównego znaku, którym pieczętuje się dany monarcha. Ja o tym mówię w ostatnim odcinku. Wśród royalsów brytyjskich, wśród królów brytyjskich jest ta dynastyczność herbu. Karol III przejął herb po swoich poprzednikach, po matce Elżbiecie II, ale również i po dziadku. I właśnie tym, co wyróżnia tych królów, jeżeli mówimy o pewnej symbolice heraldycznej, są właśnie monogramy. Monogramy, które są spersonalizowane i zawierają najczęściej pierwszą literę imienia władcy, oczywiście tę literę R, o której mówię, która mówi nam nawiązuje nam do łacińskiego słowa rex lub regina, czyli król, królowa. No i właśnie w wydaniu Karola III jest to C, litera nawiązująca do imienia Charles, czyli Karol, litera R, król i ta rzymska trójka, która jest tam wycentrowana, wpisana oczywiście w centralną część tego znaku. To wszystko jest zwieńczone koroną. U Karola jest to znak, który składa się z dwóch koron, bo jest ten główny z koroną Tudorów, ale jest również z koroną Szkocji na potrzeby komunikacji właśnie w Szkocji. Także więcej, szanowni Państwo, oczywiście znajdziecie w głównym, pełnym odcinku na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Zapraszam, ostatni odcinek z omówieniem monogramu królewskiego, zwanego w nomenklaturze heraldycznej Royal Cipher, bo tak Państwo również możecie to w literaturze heraldycznej znaleźć pod takim właśnie tytułem, pod taką nazwą monogramu Karola III. No i właśnie ten odcinek był dla mnie inspiracją do tego, żeby pokazać Państwu herby, które zawierają, a tych herbów jest bardzo dużo. Herby, które zawierają Monogram, majuskułę, to co powiedziałem wcześniej, czy inicjał, bo tak to różnie jest nazywane nie tylko w heraldyce. Rozpoczynamy <laughs> alfabetycznie, tak, ale to przypadek, szanowni Państwo, od miasta francuskiego, które Ettenschwiller, tak się nazywa, troszeczkę z niemiecka ta nazwa, szanowni Państwo, ale to jest francuskie miasto, które właśnie zaimplementowało monogram od pierwszej litery nazwy miasta, wpisany czarny monogram na srebrnej tarczy, wpisany w rozwarty czerwony cyrkiel. Ciekawy znak heraldyczny. Może kiedyś znajdzie się czas, może znajdzie się przestrzeń, aby omówić ten ciekawy, minimalistyczny herb, no ale graficznie bardzo dobrze zaprojektowany, ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Piszcie Państwo w komentarzach, jeżeli chcielibyście, abym omówił któryś z tych wyróżnionych dzisiaj herbów w pełnym odcinku na kanale Herby, Flagi, Logotypy, to bardzo proszę w komentarzach o taką uwagę i zastanowimy się nad tym. Kolejny bardzo bliski Polakom herb, szanowni Państwo, który ma monogram w tarczy herbowej, to oczywiście herb papieża Jana Pawła II. Herb, który no, był bardzo kontrowersyjny w trakcie projektowania, czy w trakcie przeredagowywania przez arcybiskupa Brunona Heima, czyli heraldyka papieskiego. Nie chciał się zgodzić na monogram, bo nie było tradycji w heraldyce papieskiej, aby wykorzystywano właśnie majuskuły, wykorzystywano monogramy literowe. Papież Jan Paweł II postawił na swoim, czyli zaimplementowano tak naprawdę herb kardynała Karola Wojtyły. Tak wyglądał herb papieża Jana Pawła II, kiedy urzędował jako Karol Wojtyła, jako metropolita krakowski. Widzimy, że to jest ta sama symbolika, tylko w innym układzie kolorystycznym, bo tu widzimy czarny krzyż na niebieskim polu tarczy i oczywiście monogram litery M nawiązujący oczywiście do Maryi. Kiedy papież w 1978 roku został właśnie biskupem Rzymu, to ten herb Bruno Bernard Heim, arcybiskup i właśnie watykański heraldyk, przerobił, zaimplementował na potrzeby właśnie papiestwa. Widzimy, że tarcza jest oparta o panoplium. Ja to wszystko opowiadam, szanowni Państwo, w odcinku z historią i ewolucją herbu Karola Wojtyły, Jana Pawła II, także serdecznie Państwa zapraszam do zakładki z heraldyką kościelną, ale właśnie tutaj ta litera M nawiązuje do patronki, z którą bardzo mocno związany był Jan Paweł II, czyli do Najświętszej Maryi Panny, i ta litera towarzyszyła papieżowi przez cały pontyfikat do 2005 roku. Kolejny herb nie do końca z heraldyką kościelną związany, ale wykorzystujący symbol heraldyki kościelnej, czyli skrót IHS, czyli właśnie monogram składający się z trzech pierwszych liter łacińskiego przekładu z greki tak naprawdę, Jezus hominum Salvator, czyli w tłumaczeniu wolnym powiedzielibyśmy Jezus zbawcą ludzi. Znak, szanowni Państwo, który towarzyszy no tu właśnie w wydaniu cywilnym, tak moglibyśmy powiedzieć samorządowym, bo to jest herb gminy Orisaoin, przepraszam bardzo, trudne słowo, trudna nazwa hiszpańska, Orisoain, gmina Orisoain, hiszpańska gmina, szanowni Państwo, która właśnie ten znak zaimplementowała na potrzeby swojej komunikacji. Złoty napis z wycentrowanym krzyżem na czerwonym polu tarczy herbowej, ale właśnie skrót IHS będzie towarzyszył wielu herbom heraldyki kościelnej, bo i biskupi, szanowni Państwo, ale również i diecezje wykorzystują, czy zakony, o tym jeszcze dzisiaj porozmawiamy przy okazji logo, które wykorzystuje monogramy, wykorzystują właśnie ten skrót IHS, nawiązujący oczywiście do słów, powtórzę się, Jezus hominum Salvator. Kolejny herb z monogramem to herb belgijskiego miasta Liège i tu właśnie dwie główne litery towarzyszące nazwie miasta, kolumna, charakterystyczna kolumna, którą możemy spotkać właśnie w tym belgijskim mieście. Złote symbole na czerwonym polu tarczy herbowej. No i przejdźmy do heraldyki naszej, bliskiej, polskiej, tak? To jest miasto, stolica Dolnego Śląska, Wrocław, szanowni Państwo, i w jednym z pól na złotym polu czarna litera W, oczywiście nawiązująca do nazwy miasta Wrocław. Oczywiście całego herbu dzisiaj nie omawiam, to jest herb, który jest bardzo wysoko na mojej liście oczekujących znaków, które będę już niedługo omawiał. Herb stolicy Dolnego Śląska, przeciekawy znak heraldyczny z wieloma, wieloma symbolami, z wieloma zależnościami, jak chociażby ta zależność heraldyczna śląskiego orła i czeskiego lwa, ale o tym opowiem właśnie przy okazji omawiania tego herbu, bo to jest bardzo dobry przykład i bardzo dobra okazja, żeby o tych zależnościach heraldycznych również Państwu opowiedzieć. Kolejny polski herb, który wykorzystuje monogram, to herb Kielc. Herb Kielc znajdziecie Państwo w zakładce z herbami polskich miast na moim kanale. Omówiłem ten znak. Litery C i K, złote litery C i K, nawiązujące oczywiście do łacińskiego zwrotu Civitas Kielce, miasto Kielce lub Civitas Kielcansis, czyli społeczność kielecka. To wszystko uświetnione jeszcze, zwieńczone złotą koroną. Bardzo ciekawy, dobrze zaprojektowany herb polskiego miasta na czerwonym tle, oczywiście na czerwonym polu Więcej o tym herbie, szanowni Państwo, na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Zapraszam do zakładki z herbami polskich miast. Kolejny przeciekawy znak wykorzystujący monogram to herb, szanowni Państwo, stolicy Włoch, Rzymu. I tutaj nawiązanie do starożytnego skrótu, który towarzyszył miastu Rzym. Pozwólcie Państwo, że sięgnę do moich notatek. To skrót oczywiście SPQR, Sanctus Populusque Romanus, czyli Senat i lud rzymski. No i ten znak towarzyszy komunikacji wiecznego miasta od czasów starożytnych. Rzymianie są z tego dumni, Rzymianie wykorzystują ten znak nie tylko na herbie, ale również na fladze, także bardzo dużo tego skrótu właśnie w Wiecznym Mieście. Złoty znak na czerwonej tarczy, uświetniony oczywiście koroną, złotą koroną, podkreślającą oczywiście znaczenie Rzymu jako stolicy Włoch. Dopowiem, że ten skrót, szanowni Państwo, zawierają również inne miasta założone przez Rzymian. To jest herb Palermo i widzimy również SPQP, czyli różni się tylko ostatnią literką. Złoty orzeł i ta charakterystyczna korona muralis, która towarzyszy miastom włoskim. Dopowiem, że w cyklu toskańskim znajdziecie Państwo omówienie kilku herbów miast toskańskich. Tam również chociażby Pisa czy Siena mają w swoim herbie, czy Montecatini Terme, szanowni Państwo, mają w swoim herbie właśnie bardzo podobną korona muralis. No i ten charakterystyczny laur dębu i gałązki oliwnej to charakterystyczne elementy, powtórzę się, heraldyki samorządowej z Włoch. No i kolejny, to ciekawostka, znak, który wykorzystuje ten monogram ze skrótem SPQ i w tym wypadku O, to czeski Ołomuniec, szanowni Państwo. Legenda głosi, że Ołomuniec został założony właśnie przez Rzymian, stąd taka tradycja i wykorzystanie tego symbolu. Tu widzimy morawskiego orła, biało-czerwoną szachownicę na niebieskim tle i w narożnikach tarczy skrót SPQIO. Dopowiem, że jeszcze ten sam skrót jest wykorzystywany na herbie kraju ołomunickiego, szanowni Państwo. I to jest nawiązanie również do tych symboli, z którymi Ołomuniec się utożsamia. Widzimy tutaj śląskiego czarnego orła, widzimy morawskiego biało-czerwonego, szanowni Państwo. No i ten skrót, wstęga nawiązująca najprawdopodobniej do rzeki i skrót SPQIO. Bardzo, bardzo ciekawa symbolika. Powracamy do heraldyki naszej samorządowej polskiej.
ale również i królewskiej, tak moglibyśmy powiedzieć. To jest herb Augustowa, miasta założonego przez ostatniego Jagiellona, czyli Zygmunta Augusta, i stąd też ten skrót SA. Zygmuntus Augustus, szanowni Państwo, i dwie dodatkowe jeszcze majuskuły P i R, czyli Poloniae Rex, polski król Zygmunt August, patron, założyciel miasta Augustów. To wszystko uświetnione zamkniętą koroną królewską ze złotym krzyżem. Bardzo ciekawy znak heraldyczny na polskiej mapie herbów samorządowych, wykorzystujący oczywiście te monogramy. To ciekawostka, która monogram wykorzystuje w postaci skrótu, to jest herb francuskiego miasteczka Bédarieux. Bédarieux i właśnie te trzy litery BDR nawiązują do fonetycznej nazwy miasta Bauderier. Szanowni Państwo, most, charakterystyczny most zwieńczony krzyżem, który znajdziemy właśnie w tym miasteczku. Złota budowla, złoty monogram, to wszystko na czerwonej tarczy. Ciekawy znak z punktu widzenia symboliki heraldycznej, stąd też wyróżniłem go i pokazuję Państwu w dzisiejszym odcinku. Gmina Sierpc. Powracamy do naszej heraldyki samorządowej. No oczywiście monogram nawiązujący do, majuskuła nawiązująca do nazwy gminy Sierpc. Widzimy tutaj złotego kroczącego lwa, wszystko zwieńczone złotą otwartą koroną, również wszystko zamknięte w czerwonym polu tarczy. Kolejny polski, w tym teraz powiat, a w tym wydaniu widzimy złotego śląskiego orła na niebieskim polu, no i litera C nawiązująca oczywiście do miasta Cieszyn, bo to herb powiatu cieszyńskiego. No i na zakończenie, szanowni Państwo, tematyki z monogramem na tarczach herbowych pokazuję dwa herby związane z Głogowem. To jest herb Głogowa, w środku na tarczy sercowej, tak powiedzielibyśmy z języka heraldycznego, na tarczy sercowej, szanowni Państwo, widzimy złotą literę, przepraszam, złotą literę G, nawiązującą oczywiście do nazwy miasta Głogów, ale równie ciekawy, a może nawet graficznie ciekawszy herb powiatu głogowskiego, gdzie mamy powtórzenie na tarczy sercowej tej charakterystycznej, stylizowanej złotej litery G, oczywiście nawiązującej do miasta Głogów. I to wszystko oczywiście na tle czarnego piastowskiego orła.
z przepaską, białą przepaską piersiową, całość na złotym polu tarczy. Ciekawy znak, graficznie rozpisany, bardzo, bardzo ciekawe symbole heraldyczne. Myślę, że ten znak, jak również i herb Głogowa pojawią się na kanale Herby Flagi Logotypy. No i na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałbym Państwu pokazać jeszcze kilka znaków herbów, przepraszam, może nie herbów, ale bardziej znaków towarowych, logo, tak moglibyśmy śmiało powiedzieć. No, w wypadku Legii Warszawa to oczywiście charakterystyczna Elka, szanowni Państwo, która towarzyszy piłkarzom Legii od wielu dziesiątków lat i pokazuje ją właśnie znak, który towarzyszy piłkarzom na koszulkach. Oczywiście znak, który jest również integralną częścią głównego symbolu, czyli herbu tarczy, tarczy herbowej i tak to wygląda, szanowni Państwo, na tarczy. Oczywiście widzimy w tym polu powtórzenie tej elki, czyli monogramu oczywiście nawiązującego do pierwszej litery nazwy klubu, czyli Legia Warszawa. Kolejny znak, który chciałbym Państwu pokazać, a wykorzystuje, a jest w naszej przestrzeni bardzo popularny i bardzo znany, to oczywiście amerykańska sieć McDonald's. To są łuki, które towarzyszą znakowi od wielu dziesiątków lat, również znakowi McDonald's. Niektórzy mówią, że to frytki. Nie, to są łuki, które nawiązują do detalu architektonicznego pierwszej siedziby McDonald'sa. Odcinek, taka prezentacja o historii ewolucji logo McDonald's jest na moim kanale, także zapraszam, jeżeli ktoś z Państwa chciałby odwiedzić, zobaczyć historię tego znaku, dość dobrze zaprojektowanego graficznego, to zapraszam. No i jeszcze na zakończenie coś, co nie do końca jest herbem, ale bardziej znakiem towarowym, Towarzystwo Jezusowe, czyli Jezuici, szanowni Państwo, zakon, który również wykorzystuje ten skrót, o którym już wcześniej mówiłem, IHS, Jezus Hominum Salvator, Jezus Zbawcą ludzi, wpisany w okrąg, biały okrąg, oczywiście to wszystko wpisane w promienie słoneczne. Ciekawy znak, który towarzyszy jezuitom od wielu, wielu dziesiątków lat, ale bardziej jest to logo niż herb, więc pokazuję go właśnie bardziej w tej sekcji ze znakami towarowymi niż z herbami. To tyle, szanowni Państwo, w tym dzisiejszym niedzielnym spotkaniu z herbatą na kanale Herby Flagi Logotypy. Jeszcze raz zachęcam do mojego ostatniego odcinka, w którym omawiam monogram królewski Karola III. Tam również pokazuję Państwu te wcześniejsze monogramy królowej Elżbiety II, ale również i królów Jerzego VII, Jerzego V, Edwarda VIII, także jest tych monogramów naprawdę dużo. Znajdziecie Państwo również monogram księcia Filipa, czyli męża Elżbiety II, ale pokazuję również połączony monogram Karola III i królowej Kamili, bardzo rzadko pokazywany, bardzo rzadko wykorzystywany, a w obszarze komunikacyjnym brytyjskich royalsów jest również taki znak i on jest oficjalnym znakiem królewskiej pary małżeńskiej, więc warto go również pokazywać. Ciemno za oknem, sztuczne światło doświetla mi tutaj pokój, szanowni Państwo, 11:30, ale zima ma swoje niestety uroki i swoje prawa, stąd też takie, a nie inne warunki oświetleniowe. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.